Nic, tylko brać przykład. Sprawiedliwi to spektakl muzyczno-poetycki, który w miniony weekend mieli możliwość obejrzeć Pilanie. Premiera odbyła się 24 marca w Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku.
Ta data nie jest przypadkowa. 24 marca 1944 roku Niemcy zamordowali rodzinę Ulmów. Józefa Ulmę, jego żonę Wiktorię, będącą w ciąży sześcioro ich dzieci oraz ośmioro ukrywanych przez nich Żydów. Dzisiejszy spektakl jest wyjątkowy. On nabiera szczególnego znaczenia w kontekście obecnej sytuacji w Ukrainie i pomocy, jaką Polacy niosą swoim sąsiadom zza wschodniej granicy.
Piła jest trzecim miejscem w kraju, gdzie był prezentowany spektakl, a w nim wiersze poetów takich jak Konstanty Ildefons Gałczyński, Antoni Słonimski, Leopold Staff czy Julian Tuwim. A całość została uświetniona muzyką napisaną na kwartet wokalny i zespół instrumentalny nawiązujący do przedwojennych tradycji muzycznych. Sprawiedliwi to opowieść o Polakach, którzy narażając swoje życie i swoich rodzin pomagali Żydom. W widowisku zaprezentowane zostały sylwetki kilku sprawiedliwych wśród narodów świata oraz historie osób przez nich ocalonych. 24 marca prezydent RP Andrzej Duda ustanowił Dniem Pamięci Polaków ratujących Żydów.